Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Słońce na północy. Teraz ten słup, którykolwiek tak naprawdę bym chciał zobaczyć z bliska. Ale no nie ma jak. Tutaj bolardy, no raczej z Nowej Zelandii, nie z Australii. Nie wiem. Gdzieś tu bym szedł. Okej, nice. On poszedł w Australię, więc już ponad połowa HP mu schodzi w pierwszej rundzie. Także dobry start. I co? I mamy żółtą, tak naprawdę środkową tutaj bollard z Peru, na którym jest napisany numer drogi. Bo na tych jest właśnie napisane, chociaż to może nie do końca bollard. O tutaj, tylko no nie widać. Nie widać tego za dobrze, ale wygląda to jak północ Peru. Nie wiem, jak bardzo jestem pewny siebie tutaj, ale wydaje mi się, że wystarczająco. Zobaczymy. No i to była północ Peru, nawet jeszcze bardziej niż ja dałem na północ. Nie. Co to za szewrony? Bez sensu. No to Panama w takim razie, nie? Jak mamy takie szewrony amerykańskie, że czarna strzałka na żółtym tle. Nie no, Kazachstan, no. Tylko szewron ukradziony. Przecież słupki pomalowane na czarno od dołu. To tak nie wygląda jak Panama. Zupełnie. Nie wiem, dziwne. Poszedł w stolicę prawie i to mu oddało. Meksykańskie znaki? Metry, czyli na pewno nie USA. To czy Meksyk, czy Kanada bardziej? Chyba jednak Kanada, jak tak na to dalej patrzę. Nie wiem, kamera czwartej generacji to nie sprawdzę, czy jest kanadyjski blur, bo to tylko w trzeciej. Chyba idę w tą Kanadę, tylko nie wiem gdzie do końca. No dobra, dostanę 900. Wciąż mam więcej HP. A, dobra. Słońce mamy na południu oczywiście, to się tylko upewniałem. I tak, mamy czarne auto z długą anteną. I taki vibe, to jest moim zdaniem gdzieś tu. Czy tu może tu była zwykła antena, czy zablurowana? Czy tu wyżej była zablurowana? Nie pamiętam. No ale wydaje mi się, że w każdym razie, że to będzie gdzieś tutaj. No. Bliżej granicy z Mongolią? Serio, dość blisko.
Okej. No tutaj to nie wiem, nie bardzo coś tu jest, co by mi mogło pomóc. Jakaś Chorwacja, żeby wszystko schedżować? Czy coś? Nie wiem. Ale przeciwnik też nie wie. Z tego co widzę po emotkach, także... No nie wiem, kto ma więcej szczęścia, tak mi się wydaje teraz. Tak myślałem o tej Chorwacji, ale może nawet coś bardziej na północ, nawet jakieś Czechy? Nie wiem, no tak to... Nie wiem właśnie, czy bardziej Chorwacja? Bardziej tutaj gdzieś. Tak po tych górkach to myślę, że bardziej jednak Czechy, Słowacja. Nie wiem. Zobaczymy. To były Czechy. Także GG. On poszedł w Hiszpanię, ciekawy guess, ale no nie wiem. Nie myślałem o tym w ogóle. Brazylia? W końcu na południu akurat. Nie wiem, coś takiego, moim zdaniem, tak na vibe. Też mamy trzcinę cukrową, która jest głównie w São Paulo, ale zdarza się też w innych miejscach. Nie wiem, słońce jest tak tylko trochę na południu. Więc może, no nie wiem, czy to São Paulo jednak ma sens przez to słońce, ale czasami to lepiej chyba zignorować jest słońce i po prostu pójść w to. No, Mato Grosso. Jakoś daleko nie byłem. Teraz mamy Turcję, po tym słupie taka drabina. Jakieś górki trochę. Są skały wulkaniczne? Bo jak tak, to bardziej bym szedł tu. No, <laughs> spoko. Właśnie głównie tutaj takie skały, tylko nie byłem pewny, czy były faktycznie wulkaniczne. Może nie były i miałem farta, ale <laughs> no. W każdym razie meta działa. A teraz mamy Zelkę. Tak, Bollard z Nowej Zelandii. Słup chyba zwyczajny. No to północna wyspa. Ale on też tego nie wiedział, więc praktycznie nic nie tracę. USA. Garaż Boba.
Chciałbym blachę zobaczyć. Ale tak to auto stoi, że nie bardzo mi... No, nie bardzo można to zobaczyć. Tutaj też. To nie wiem. Jakaś Karolina, któraś czymś tak dziwnie zoomuje czasami. Nie wiem, czy tylko ja tak mam? Czasami to mi się przybliża szybko, a czasami muszę więcej pokręcić tym scrollem. No, bollard australijski oczywiście. I co tu ciekawego jest? Za bardzo nic tu nie ma. Bardziej w południe, czy może w Queensland? Nie wiem. A, Tasmania. No nic, trochę stracę. Nie wiem, co widział, bo ja myślałem o Tasmanii, ale nie znalazłem nic, co by mi to mogło potwierdzić. Tylko ewentualny vibe. A że na vibe w Australii to mi czasami ciężko Tasmanię odróżnić od czegoś innego, to wolałem nie ryzykować. I tak to się skończyło. Tutaj coś... Co to jest za blacha? Nie no, bo na pewno jesteśmy na wschodzie, a to mi wygląda najbardziej jak blacha z Arizony. Georgia, to na pewno nie była ta blacha. Tajlandia z tymi bolardami, też kwadratowe słupy wykropkowane. I zwykły izolator. Taka czerwona ziemia, więc raczej wschód. No nie aż tak. Ale żyje. Już dobra runda teraz. Jest mnożnik, to jest szansa. Nie wiem, czy to mogę nazwać dobrą rundą. Znaczy tak, mamy oliwki. Dużo, praktycznie wszędzie. I z drugą generacją kamery, jak teraz. I z oliwkami wszędzie, to często jest Hiszpania na południu. Tylko czy to może być coś innego? No obawiam się, że może być. Drewniane słupy. Nie wiem, zaryzykować tą Hiszpanię? Tutaj blacha, tu też blacha. To jest trochę niepokojące. No co, jakaś Grecja? No jak na takim mnożniku mam 50-50 Hiszpania-Grecja, to nie jest dobrze. Trzeba dobrze wybrać. A mi to średnio wychodzi. Żadnych lamp na słupach. Żeby zobaczyć, czy greckie, czy nie greckie. Dobra, pójdę w tą Hiszpanię. Pierwsza myśl najlepsza, tak? Żartowałem. Pff, nie zawsze. GG.
No od razu jakaś Wielka Brytania, Irlandia. Bardziej chyba Wielka Brytania, może nawet Wyspa Man. Ale chyba nie będę w to iść. Po prostu na Wielką Brytanię. No, jakby nie patrzeć, to Wielka Brytania, no. Okej. Czarne auto, długa antena, niezablurowana. Tu jakaś woda. Czyli raczej zachód Rosji. Ale wygląda to tak dość dziwnie. Nie wiem, po prostu gest wskazań może? No i to nie był zły wybór. Ponad 1000 mu zadałem. Także git. Nusy z tym wspornikiem idącym do samego brzegu. A gdzie na tych nusach? Nie wiem, nie ma żadnych domków, żebym mógł cokolwiek stwierdzić. Oj, oj. Nigdy się tam nie klika, nigdy. Nigdy. Argentyna? Tak mi się wydaje. No te słupy by pasowały. Znak też. Blacha, nie wiem, czy tu jest czarna kropka, czy nie ma, ale też auto niebieskie, ale jest takie. Jest Gen 4 niebieska chyba, no na pewno jest. No i takie słupy to chyba tylko Peru i Argentyna właśnie. A Peru nie ma takich znaków. Nie wiem, gdzieś tu. No trochę bardziej na południe. A? Tym chevronem? Przypomina mi się runda w Maroko, jak kiedyś dostałem. Znaczy Maroko. Jakaś tam... Nie będę tam klikał oczywiście. No to jakieś tam tereny hiszpańskie. Ale raz dostałem i to bardzo podobnie wyglądało. A tak ogólnie to nie wiem, w co tu iść. Czy bardziej w Portugalię? Hiszpanię? A, okej, wow. Brazylijski słup. Palma taka? Co to za palma? To jest kokosowa zwykła?
No ta droga wygląda, jakby mogła być dość znana. Ale ja jej nie znam. Chyba. Dobra, zakładając, że to jest kokosowa palma. Mi się wydaje, że jest. Chociaż to może być też ta palma z belem, chociaż nie do końca to tak wygląda. Nie wiem, jeśli kokosowa, to głównie gdzieś tutaj one są. Może bardziej na zachód, bo jednak troszkę zalatuje dżunglą. Maranhão wtedy? Tylko tutaj mi słupy nie pasują, nie wiem, nie mam pojęcia. A to para była? Nie, Amazonas. No i Indie, wiadomo. Ze słupem się nic ciekawego nie dzieje. Zwykły słup. Także co? Klik w napis. Teraz trzeba liczyć na szczęście. No. Wystarczy klikać w napis. Prawie 2000 zadałem. E? Taki shitcam, ale niby nie aż taki zły. Nie no dobra, jest źle. W pierwszej chwili myślałem, że to jakiś taki lepszy trochę. No czyli co, no Indie i ten słup... Czemu on jest w tą stronę zwrócony? Ale wygląda trochę jak ten z Karnataki. Ten Trident Pole. I to chyba był ten. Kurde, mogłem dać niżej, no ajajaj. Ajajaj. No i co to jest? Słońce na południu. Moja pierwsza myśl to były jakieś takie turbo północne Filipiny. Ale to wygląda dość dziwnie i nie mam pojęcia, co to jest, tak szczerze. Ogromne pola ryżowe. Czy to może być po prostu Bangladesz i ja chcę to przekombinować? Po której my jedziemy, nie wiadomo, bo to jest jednokierunkowa. Czarne auto może jednak bardziej za Bangladeszem by przemawiało. Tam nie wiem. Filipiny? Nie, dobra, Bangladesz. Jestem bliżej. GG. No i co, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.